No, jak dojebiemy kogoś, to trzeba lecieć do kryjówki jakiejś, nie? Nie wiem, czy tam... Nie wiem, czy do...
Tam do tej twojej to lepiej nie, bo wiesz.
No, bo mogą, wiesz.
No to tam pojadą.
No. Ale beka by była, bo byśmy się tam zabunkrowali.
<laughs> Oni by od razu ten... Antyterrorystów.
Co?
Oni by od razu SAS wezwali. <laughs> Byłem w tym.
Kurwa mać. Chciałem nazbierać na strzykawkę, nie?
Ho,
Znaczy wyżebrać 15 kapci na strzykawkę i właśnie jakiegoś policjanta użyć no właśnie na tym dżihadzie.
To by było dobre.
Ale weź teraz bieraj 15.
No, 15 kapci.
No.
W ogóle teraz wszyscy mówią jak ty. Kapcie!
<laughs>
<laughs> Już podchwycili. Ostatnio na tym mumblu byłem, to wszyscy tam. Kapcie.
No jak?
Co?
Zaraz będę.
Dobra, czekam. A coś mówiłeś jeszcze o trzecim Arabie.
O trzecim?
O?
No bo tak, bo jeszcze jedna osoba by się przydała, nie?
No. Masz dwóch! <laughs> Zawsze będzie lepiej.
No.
Pidik pojedynczy szans nie ma.
No nie, nie, dlatego trzeba szukać takiego, żeby wiesz, samemu był, bo we dwóch...
Kontrola drogowa.
Co?
Wiesz. Kontrola drogowa jest, podjeżdżamy. Bach, bach.
No a w ogóle tego w drugim odcinku, co tego...
Widziałem.
To ktoś tam miał dostać 2000 kary, nie?
No. Ta babka.
I chyba jej się upiekło, jak kodę 0 było, czy nie?
Chociaż on ją przykuł do tego, do radiowozu. To może zdjęło, to może sobie odjechałeś, a on i dokończył mandat. <laughs> To by było złośliwe, no.
<laughs> Nie wiem, nie wiem. Dobra, jestem.
Dobra.
Nie rozumiem, no ustawiam tak jak ustawiałem, nie? I nie działa.
Kurde, no.
No nie!
Co jest?
<laughs> Czekaj, jak teraz znowu od nowa mam iść po auto.
<laughs> O!
Pa, on zjeżdża, on zjeżdża, idiota.
Na szczęście nie.
Bierę MP5.
No, wyjmij sobie, wyjmij.
Czekaj i... Dobra, 362 naboje mam.
380 i 30.
Dobra, ej, ja włączę nagrywanie zaraz, dobra?
Dobra.
Czekaj, wystrzał ostrzegawczy. <laughs>
Zaraz tu przyjadą.
Spokojnie. Chyba że ktoś się loguje do gry i widzi.
A.
<laughs> Dobra, na plecy zarzucasz?
Tak.
Jeszcze szybko sprawdzę ten.
Żeby tu nie przyjechali teraz.
Nie, spokojnie.
Mam.
Wszystko działa. Ej, ale zanim my tam dojedziemy, to już pewnie nie będzie nikogo.
Zobaczymy.
Zapinaj pasy.
<laughs> Patrz, jakiś helikopter. O cholera, to chyba FBI.
To możemy zestrzelić, ty. Ja nigdy, jeszcze nigdy...
Tak, to FBI.
Gdzie oni są?
Po prawo. Dawaj, jedź stąd szybko.
Strzelamy?
Nie, nie strzelaj, bo on ma pancerz, to i tak mu nic nie zrobimy. Uciekaj stąd. Cholera. <laughs> Mówiłem, że coś będzie źle. Uciekamy. <laughs>
I on teraz będzie za nami tak jeździł napalony? Znaczy latał?
Nie wiem, to jest chyba, to jest wiceszef albo szef. Kurde, leci za nami.
<laughs> Ale gdzieś pod most wlecę, nie?
O, weź pod most.
Tu mnie nie widzi chyba, co?
Nie. Zjedź do kanałów szybko.
Nie, tutaj patrz.
A, tutaj. O, i sobie tam, widzisz ten zaułek?
Czekaj, on nie będzie wiedział. W ogóle ja nie będę obok policji jeździł.
No właśnie, szybko zadałeś, bo on pewnie już wsparcie wezwał.
O nie.
O cholera.
Już?
Mike Lewisz, o już.
Już poprzek.
Już. To co teraz?
Czekaj.
Trzeba go szybko zestrzelić, bo zaraz wezwie wsparcie.
Szybko wyłaź. Dojebał.
Dobra, uciekamy.
<laughs> Kurwy syn jebany.
Nagrałeś?
Nagrałem, ale to ten, musiał go wzywać ten co helikopterem.
<laughs> Uciekamy. <laughs>
Ej, ale helikopter nas chyba widzi, co?
No jest cały czas, cholera. <coughs> Jest, jest.
Ja, ale kozacka akcja wyszła, co?
No, wreszcie dostał.
Jak ten mnie dojebał trochę, wiesz?
Tak?
No.
Ile ci zdjął?
Nie wiem, bo nie mam pokazane życie, ale gdzie my się chowamy? Stary, bo ja nie mam pojęcia.
Dawaj, jedź. Cholera, no nie wiem właśnie. Może... Nie, za granicę nie, dawaj w lewo. No w sumie możesz na górę też wjechać.
On ten, tam już jest kodę 0 jak chuj.
Tak, już jest kody zero, no. Ale...
Ej, i nie zrobimy teraz drugiego dżihadu, wiesz o tym.
No wiem.
Ale ładnie to wyszło, zajebiście. Ostrzał piękny poszedł, ofensywny.
Poszedł, poszedł.
Ty, ale to ty go dojebałeś, co? On w ogóle animkę miał, czy co to? Czy on już BW?
Nie, nie dostał animki.
To co to było, BW?
Ta, BW dostał. Nieprzytomny. Widziałem. O, patrz, patrz, patrz. Kurczę, jedzie za nami.
Co?
Tu go raczej nie zgubimy. Dawaj, wjedź do tunelu.
Czekaj, muszę gdzieś dalej, ja się boję jak chuj.
Tutaj jest tunel pociągu. To możesz tutaj wjechać.
No.
Widzisz? Tutaj są tory i tutaj możesz wjechać. On poleci do wyjścia i sobie wyjedziemy tutaj.
No. On przecież nie leci za nami.
Leci, jest cały czas za nami.
Co ty gadasz?
No, ja mam maksymalny...
Nie pierdol.
Ja pierdolę, BW masz.
Nie pierdol.
Ja pierdolę. I co teraz?
Nie wiem, mogę ci auto wypożyczyć? Nie, nic nie mogę.
Szybko wypożycz mi, albo nie, bo...
Ale ja nie wejdę do auta.
Cholera, to co teraz?
On leci nad nami?
Jest, nad nami ciągle. Zaraz tu będzie FBI, to co robimy?
Nic. Lol.
FBI. Są. Jest FBI. Nie widzę ich.
Wypożyczę ci auto.
Już za późno, jest FBI.
Dojebał, ty. Co on robi?
Kurde, mam.
Czemu on do mnie strzela?
<laughs> Mnie zajebał.
Kurwa. <laughs>
<laughs> 300 ammo. <laughs>
Ale zjebaliśmy to.
No. <laughs> O ja cię.
Tragicznie.
O, wszystko przez ten celownik, że się trzęsie. Oponki.
A czemu on mi napierdala w te opony?
Ryan McCarthy oponki robił. Zrobił 3 oponki.
Wyjebał mnie jak szmatę tam. Ej, to oszustwo jest.
No, oponki ci celowo zrobił, no.
Jaki chuj, no.
Jezu.
Od razu broń zabrał, ty, jaki napalony. Ej, ja chuj, ja nie odpuszczę tak szybko. Jak mnie nie dadzą dożywocia czy coś, to ja muszę zrobić to jeszcze raz.
No zrobimy spokojnie, broń się ogarnie.
Jaki chuj, no. Skoczyłem jak idiota do tego.
<laughs>
Ja nie wiem, bo ja nie mam na tym chudzie pokazane ile HP, nie?
O, właśnie. O, już mi kajdanki. Ojej, no.
Ten helikopter krążył za nami, jakbyśmy jeszcze nic nie zrobiliśmy nawet.
No właśnie.
I nagle ten policjant na sygnale nas dojebał.
No za nic, no. Ale trudno. No, dojebaliśmy go.
<laughs>
<laughs> Pidik zabity.
No dojebany jak młody. No.
MP5 został mu zabrany przez jednego... Dobra, ale no, postrzelony jestem.
Tamtego ładnie ciulaliśmy.
A. Trzeba wbić 3100 siły, to się nie będzie ten trząsł ekran.
No tak.
No.
Napalony jak komornik na szafę.
Tak. 300 ammo ma.
Od razu zabierze.
Pewnie. <laughs> Już widzę, jak ją do szafy wkłada. <laughs> O, w jakim stanie jest Fadei.
Czekaj.
Ty też odłóż.
O, napalony. O, helikopter, ja pierdolę. To helikopter oszust jebany. No, dobrze, chociaż jednego dojechaliśmy, nie?
I to tego jednego z tych głównych pilików.
No. No widzisz, bo skoczyłem tu jak idiota, myślałem, że mam jeszcze HP coś, a tu o.
No to kapitan był.
Jeszcze pasów nie zapiąłem, bo w panice, nie?
O Jezu. Ja zapiąłem na szczęście i miałem calutkie HP i nie wiem, jak mi zdjął paroma strzałami z M4, a ja do niego cały czas napieprzałem.
Nie wiem, bez sensu.
Jeszcze nie widzę.
<laughs> Ja patrzę, gdzie ty leżysz, no kurwa nie ma cię.
Ja jestem po drugiej stronie.
No widzę, <laughs> widzę.
<laughs>
<laughs> Zdziwienie, bo miniaturkę robimy. <laughs>
O ja cię kręcę. Ojejku.
Dojechał nas w dupsko pedofil, jednym słowem.
Ten Murzyn.
No.
Ten Jeffrey Arshan.
No.
Zresztą Murzyn to wszystko jest możliwe.
<laughs>
<laughs> Chociaż ja jestem Murzynem tutaj, to nie wiem, czemu on tak zrobił.
Ty, zbutował mnie koleś jeszcze za to, że mordę Allah Akbar. Zamknij się, człowieku, po czym sprzedaję mu kopa w żebry. Tam gdzie dostałem, ty. Jaki koleś.
No, mnie też idzie kopać.
A ten się śmieje, że kopie leżącego. Co za czuby. Do karetki mnie będzie brał.
A mnie PD. Od razu.
Ale noża z łapy to mi nie wyrwali do tej pory, nie?
Mhm. No to dźgnij go.
<laughs>
W karę. Bach.
Czemu on go wyzywa? Stój, kurwa. Ktoś inny pojedzie. O.
<laughs>
Ja mi nic nie zrobię. Piwa, piwa. Pizzę mam. Rolki, kostkę.
Piwem po łbie i już.
Wińsko. Jakie chamstwo.
No to...
Co, on torami będzie jechał?
Take your time, man.